Redakcja arhn.eu wspiera sklep OleOle, fani gier i technologii.
arhn.eu.
Uff, obywatele Izraela nie mają łatwego życia. W zeszłym tygodniu opisywałem, jak politycy z partii Likud przyczynili się do wycieku rejestru praktycznie wszystkich wyborców poprzez wgranie do aplikacji Elektor ich danych. I można by powiedzieć, kurczę, słabo, ale to nie koniec. Okazuje się bowiem, że izraelski żołnierz, podobnie jak aplikacja Elektor, podatny jest na ataki. Tylko że tym razem to był niecny atak grasujących po okolicy napalonych mamusiek. A to nie były one. Dobra, tak naprawdę to było trochę inaczej. Hakerzy Hamasu, organizacji uznawanej za terrorystyczną przez władze Izraela, stworzyli w mediach społecznościowych kilka sztucznych profili atrakcyjnych kobiet. Profile były na tyle wiarygodne, że ofiary nie miały powodu podejrzewać, że w istocie po drugiej stronie monitora siedzi agent Hamasu. Agent Hamasu, który właśnie podrywa żołnierza. Gorąc! W ten sposób, poprzez nakłanianie rozmówców do wchodzenia w podejrzane linki, ugrupowanie zdołało zainfekować złośliwym oprogramowaniem zarówno prywatne smartfony żołnierzy, ale również rządowe komputery. Do tej pory izraelskiej służbie bezpieczeństwa udało się zidentyfikować 6 fikcyjnych kont. Teraz pytanie, ile z takich kont nie zostało wykrytych i zostanie użyte w przyszłości. Przyszłość bowiem to niebezpieczne i pokrętne zwierzę. Nigdy nie wiadomo, co przyniesie. Czasem na Epiku trafi się dobra, darmowa gierka w rotacji. A czasem Blizzard Activision zabierze swoje gierki z jakiejś platformy i pozostaje jedynie zgrzytanie zębów. Jak może pamiętacie, Archon w jednym z naszych ostatnich materiałów opowiadał o usłudze streamingowej GeForce Now od Nvidii, która jakby nie patrzeć konkuruje z szeroko reklamowaną Stadią. Nie będę tutaj się wgłębiał w szczegóły. Jeżeli temat Was interesuje, to odsyłam do odpowiednich filmów na naszym głównym kanale, gdzie opowiadamy szerzej o obu usługach. W dużym skrócie, niedawno GeForce Now wyszło z fazy zamkniętej bety, dzięki czemu każdy może w końcu za darmo wypróbować, jak działa gamingowy streaming na jego urządzeniach. Szybko wiele osób oceniło, że rozwiązanie Nvidii dużo bardziej przypadło im do gustu niż nadal dość mocno ograniczona funkcjonalność Stadii. Ale nie mogło być zbyt różowo, bowiem zaraz po wypłynięciu na szerokie wody z puli tytułów dostępnych do ogrania w zasobach GeForce Now zniknęły wszystkie produkcje Activision Blizzard. Po ostatniej serii fuck-upów ludzie dość szybko zaczęli zakładać, że nie wiem, firma po prostu postanowiła zrobić po złości graczom. Bo tak. Oliwy do ognia dolała lakoniczna wypowiedź Zielonych, że takie tytuły jak Call of Duty, Sekiro czy Overwatch zniknęły właśnie na żądanie wydawcy, co mogło sugerować jakieś złośliwe postępowanie firmy. Ale cały bałagan okazał się być wynikiem nieporozumienia. Jak się dowiadujemy, owszem, Activision udostępnił swoje gry Zielonym na czas trwania bety, ale liczył na jakąś formę komercyjnej umowy w momencie wyjścia do szerszego grona użytkowników. No, ciężko im się dziwić. Tej się jednak nie doczekał, w związku z czym postanowił zabrać swoje zabawki i wyjść z piaskownicy. W późniejszych komunikatach Nvidia przyznała, że no trochę się nie dogadali, Ale że pracuje już nad powrotem lubianych przez graczy tytułów na swoją platformę. Dlatego myślę, że możemy zakładać, że wspomniane gry prędzej czy później wrócą do GeForce Now. Szczególnie jeżeli usługa okaże się sukcesem. Bo kto nie chciałby zarabiać pieniędzy, nie? A kto zarabia pieniądze lepiej niż Activision Blizzard? Dobra, dobra, pewnie znalazłbym parę firm, które robią to lepiej i etyczniej, ale tamte firmy nie robią seriali w świecie Diablo i Overwatch. Ha! O serialu w świecie Diablo mówiło się już od 2018 roku, kiedy Andy Cosby, scenarzysta i producent filmowy, trochę pośpieszył się z tweetem i rzucił, że właśnie kończy rozmowy dotyczące produkcji diabelskiego serialu we współpracy z Netflixem. Big uff. Tweet szybko spadł z rowerka, a domysły fanów na całym świecie pozostały bez odpowiedzi przez kolejne 2 lata. Natomiast teraz dowiadujemy się, że tak, oto serial Diablo jest już w produkcji. A co więcej, serial w świecie Overwatch został już ukończony i sprzedany do telewizji. Niestety, na chwilę obecną nie wiadomo, kiedy obejrzymy obie produkcje. Wiemy natomiast, że obie będą utrzymane w estetyce anime, co niektórym pewnie przypadnie do gustu, a inni powiedzą, że nie będą oglądać tych chińskich bajek, a manga i anime to i no są to bajki bezbożne, nie zapominajmy o tym. Dlatego jeżeli rodzice zabraniają ci oglądać takie plugawe rzeczy, to może pora zostać hakerem. A nie, czekaj, jeżeli masz Discorda, to już jesteś hakerem. Przynajmniej według brytyjskiej policji. A przynajmniej taka informacja dotarła do polskich mediów, tylko że to nieprawda. Więc o co chodzi? W sieci jakiś czas temu pojawiło się zdjęcie plakatu ostrzegającego, chyba, przed zagrożeniami w internecie. Ja to zrozumiałem tak, że jego celem było uświadomienie mało technologicznych rodziców, że ich dziecko może posługiwać się niebezpiecznym oprogramowaniem. I powiecie, <laughs> kurde, kebab, dobra akcja, o co ci znowu chodzi? Czemu ciągle marudzisz? Tak szczerze, to wszystko byłoby ok, gdyby nie fakt, że wśród listy niebezpiecznych narzędzi zostały wymienione Discord, wirtualne maszyny czy przeglądarki Tor. Na plakacie możemy przeczytać, że na przykład Discord jest używany do dzielenia się między sobą poradami dotyczącymi hakowania. To jest stwierdzenie tak samo prawdziwe, jak to, że noże służą do podrzynania ludziom gardeł. No co, nie jest prawdziwe? Powiecie, ale kebab, noże nie służą tylko do podrzynania ludziom gardeł. Większość ludzi używa ich do przekrojenia bułeczki, posmarowania masełkiem, a potem nutellą. I właśnie o to chodzi. Większość ludzi ogarnia, do czego służą noże, ale przeciętny rodzic, który nie miał styczności z Discordem, może pomyśleć, że rośnie mu w domu mały przestępca, oprawca, szatan. Przy okazji zapraszam na naszego disco wszystkich hakerów, link w opisie. Ale to nie jedyny problem z plakatem. Okazuje się bowiem, że zarówno policja West Midlands, jak i National Crime Agency, których loga widnieją u dołu, nie były zaangażowane w produkcję. Z kolei West Midlands Regional Organized Crime Unit mocno zdystansowało się od zawartych na nim informacji. Po tym jak zdjęcie plakatu stało się wiralem, wydali oświadczenie, że to miał być tylko taki szybki przewodnik i choć faktycznie te programy nie muszą wcale być używane do przestępstw, to przecież zawsze mogą. Dlatego w Wielkiej Brytanii nie wolno mieć przy sobie noża.
Ani gazu pieprzowego. A jak ci się włamują do domu, to nie wolno się bronić, tylko trzeba czekać, aż przyjdzie pan policjant. Ciekawe, co by zrobili, gdyby się dowiedzieli, że mam noże w kuchni. Dobra, ja muszę już kończyć. Pa, do zobaczenia w przyszłym tygodniu.